Witam wszystkich w podsumowaniu mojej pierwszej jasnej, czajnej herbaty Golden Nepal Antu Valley z oferty herbaty, która jednocześnie jest pierwszą także nepalską herbatą, jaką piłem. I właściwie już na wprowadzeniu powiem, że no, jak dla mnie nie jest to i nie była to jakaś taka nadzwyczaj świetna herbata. Nie ma ona tutaj jakichś takich znacznie bardziej ciekawszych smaków. Te smaki też się w żaden sposób tak bardziej naprzód nie wybijają, nie są jakieś bardzo intensywne ani mocne. Jest to bardziej taka delikatna i słabsza herbata, czego zresztą też po niej początkowo się spodziewałem, że jasne, czajne herbaty są takie właśnie spokojniejsze i słabsze. I wydaje mi się, że nie tyle co ta herbata, ale także i może nawet wszystkie jasne, czajne herbaty, czyli na przykład jakieś Darjeelingi, Nilgiri czy inne tego typu herbaty, są właśnie tymi słabszymi czajnymi, nie są takie intensywne, mocne. No i ta też taka słaba była, przez co też tutaj te smaki nie były takie intensywne. A więc no te smaki tutaj się jakoś tak bardzo naprzód nie wybijają, są bardziej takie słabe, spokojne. No i też jak dla mnie nie wyróżniały się i nie były jakieś znacznie bardziej ciekawsze. A więc z tego powodu nie podobała mi się ona jakoś szczególnie bardzo, a je mimo wszystko była jeszcze całkiem przyjemna do picia i spróbowania. Jeśli chodzi o to, jaka ona jest, to w pierwszej kolejności jest słodka, z może jakąś taką małą goryczką, czy z jakimś takim odczuciem, może cierpkością. Nie jestem pewien, jak to odczucie w tym przypadku określić, ale oprócz słodyczy ma ona jeszcze jedno takie pewne, specyficzne odczucie. Może jest to cierpkość, może goryczka. Ogólnie za to nie jest ona jakaś gorzka właściwie. Jest w pierwszej kolejności słodka i tak. I w konsystencji także jest taka bardziej delikatna, bardzo lekka, nie jest jakaś ciężka. Chociaż pewną gęstość jak na czajną herbatę typowo przystałą ma. No i jej aromat w pierwszej kolejności określiłbym jako korzenny. Taki korzenno-zemisty, właśnie taki dość specyficzny i bardzo inny od wszelkich innych herbat, które do tej pory piłem. Tak się bardzo właśnie wyróżnia, taki korzenno-zemisty. I ciągle podczas picia jej właśnie mam takie odczucie jakichś mrówek, jakiegoś mrowiska. Coś w tym jest takiego, co mi się z jakimiś mrówkami i mrowiskiem kojarzy. Tak właśnie taki specyficzny, zemisty tutaj smaczek występuje. Może nawet zwierzęco-zemisty, tak właśnie dokładnie z jakimiś mrówkami. Nie wiem, jak mrówki smakują, nigdy mrówek nie jadłem, a jeśli bym mrówki spróbował zjeść, to wyobrażam sobie, że mogłyby smakować w taki sposób zemisty. Chociaż zapewne bardzo, ale to bardzo się myje. Ale tak czy inaczej, coś tu jest takiego, co mi się z mrówką po prostu kojarzy.
No i ogólnie to jest ona po prostu taka korzenno-zemista. I jest to dość ciekawy smaczek, bo inny od wszystkich innych, ale no nie powiedziałbym, że ten smaczek korzenno-zemisty w tym przypadku jakoś szczególnie mi smakował. Jest on ciekawy do spróbowania, ciekawy do wypicia raz na jakiś czas, ale no nie był on niczym, co mi jakoś bardziej zachwyciło. Z tego powodu też no, ta herbata aż tak mi się nie podobała. Oceniłbym ją, myślę, tak na jakieś 6 z plusem, to jest dobra ocena. I mimo że w sumie no jakby nie oceniam jej aż tak wysoko i ten smak też mi się tutaj aż tak bardzo nie podoba, no to jednak piło mi się ją jeszcze całkiem przyjemnie. Na początku jeszcze jak zacząłem tą herbatę pić i się przez nią przepijałem, przez tam kolejne wersje parzenia, testowałem jeszcze jak się parzy na różne właśnie czajniczki, na gajłany. Na początku mi się znacznie mniej podobała niż po przetestowaniu, bo kiedy już tą herbatę przetestowałem w określonej ilości, to zacząłem tak rozumieć, co mi się w niej właściwie podoba i wyrobiłem sobie taką opinię, że wiem po prostu, co mi się w tej herbacie podoba i jakie podoba mi się w niej parzenie. No a parzenie podoba mi się w niej po prostu na czajniczek. Właśnie przez to, że ona jest taka delikatna, słabsza, to z tego powodu także bardziej orzeźwiająca. Przez to teraz to jest jakieś właściwie nawet dość ciepło, bo aktualnie mamy lato, to była ona właśnie całkiem fajnie orzeźwiająca i jednocześnie była też przyjemna do picia po prostu aktualnie. I z tego powodu bardziej pasuje mi parzenie jej na czajniczek, w większej ilości zaparzyć sobie trochę jednorazowo więcej tej herbaty, żeby po prostu sobie tak usiąść i to jedno parzenie, drugie nawet parzenie w większej ilości popijać. Parzenie na gajłan tej herbaty mi się nie podobało właśnie. No za mało ona jednak jest intensywna i za słaba, aby jak dla mnie parzenie na gajłan miało jakiś większy sens. Jak już wyrobiłem sobie o niej tą opinię, że lubię ją tak parzyć w większej ilości na czajniczek, że fajnie mi się tak pije na orzeźwienie, no to wtedy jeszcze piło mi się ją całkiem przyjemnie. I czy właściwie bym tą herbatę polecił lub kupił ponownie? W tym przypadku powiedziałbym, że nie. Podobało mi się to, że była to taka słabsza, czajna herbata, bardziej orzeźwiająca, a je akurat te smaki, tak jak już wspomniałem, zemisto-korzenne mnie aż tak nie przekonywały. Przez co, no czy Wam się one spodobają, to zależy po prostu od Was. Mnie osobiście nie przekonywały, przez co jeśli chciałbym kupić sobie i spróbować jeszcze, czy też napić się bardziej takiej słabszej, orzeźwiającej, czajnej herbaty, to zapewne spróbowałbym sobie wybrać coś innego, aniżeli kupić to. No chociaż Ten smak do pewnego stopnia też był ciekawy i jednak jestem w stanie sobie wyobrazić, że za jakiś czas miałbym ochotę także napić się herbaty z takim smakiem. To zdecydowanie nie byłoby to dla mnie coś codziennego. Może jasno jakiś czas jest to herbata, ten taki ziemisto-korzenny smak, który z chęcią bym spróbował. Więc tam, to by było na tyle z tej herbaty. Jak na spróbowanie takiej pierwszej, jasnej czajnej, była jeszcze całkiem fajna i przyjemna. Jeszcze sobie ją ciekawie piło. Mam jeszcze kilka innych tego typu jasnych, czajnych herbat i przez nie się będę także w następnej kolejności przepijał. A jak na razie z tej herbaty to by było na tyle. W opisie do tego filmiku macie linka do mojego archiwum, gdzie znajdują się zdjęcia oraz także notatki z parzenia tej herbaty. To by było z niej na tyle i widzimy się w następnych herbatach jasnych, czajnych. Właściwie to w następnej kolejności także zabierzemy się za kolejnego Nepaja. A więc widzimy się w drugiej nepalskiej herbacie niedługo i do zobaczenia.